Witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny na makiecie w skali H zero E, czyli e, witam Was na wąskotorówce. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować dwie kolejne lokomotywy typu L czterdzieści pięć H, czyli popularnie nazywanych w Polsce L X D dwa. Taki dostały, taką dostały nazwę. Oczywiście produkcja rumuńskiej fabryki Faur. Także mam do zaprezentowania dzisiaj dla Was dwa klasyki. Klasyki oczywiście w kolorze takim czerwonym albo jak to mówią brąz tlenkowy. Różnie, różnie to jest nazywane jako kolor. Pierwsza lokomotywa to L X D dwa dwieście pięćdziesiąt siedem, a druga to L X D dwa dwieście osiemdziesiąt. Zacznijmy od pierwszej lokomotywy. Lokomotywa L X D dwa dwieście pięćdziesiąt siedem. Jest to lokomotywa, oczywiście obie lokomotywy wyprodukowane przez firmę Bemo. Pierwsza o numerze katalogowym dziesięć dwadzieścia dziewięćset osiemdziesiąt siedem. <clears throat> Lokomotywa wyposażona w dekoder jazdy, jak również w dekoder dźwięków, dlatego pozwolę sobie zademonstrować. Włączę dźwięki i podjadę do Was tą lokomotywą.
Pozwolę sobie wyłączyć dźwięki. Lokomotywa ta została wyprodukowana, oryginał oczywiście został wyprodukowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, natomiast sam model w dwa tysiące czternastym. Stacjonowała w Jędrzejowie Wąskotorowym w osiemdziesiątym czwartym roku, <laughs> rok mojego urodzenia, tak, jestem bardzo młody. Później mamy Karczmiska, czy Karczmiska tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Później mamy Przeworsk Wąskotorowy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć. I, e, i tak właściwie funkcjonuje do dnia dzisiejszego. Lokomotywa nie została zezłomowana i lokomotywa jest wyposażona w silnik Maybacha, a więc całkiem, całkiem sympatyczny silnik. No i tutaj udało mi się dzięki panu Karolowi a, z Poznania udźwiękowić ten model, stąd też no, możemy go dzisiaj zobaczyć w pełnej krasie i w pełnym, że tak powiem, e, dźwięku. Odjadę troszeczkę tą lokomotywą. Tak. Już momencik. I podjadę kolejną lokomotywą, lokomotywą e, o numerze L X D dwa o numerze dwieście osiemdziesiąt. Jest to oczywiście model B M O, tak jak poprzedni, poprzedni, o numerze katalogowym dziesięć dwadzieścia dziewięć osiem osiem. Jest to model wcześniejszej lokomotywy, jeżeli chodzi o... Tutaj nam się odbiór, odbiór prądu troszeczkę gdzieś tam zawiesił, ale już, już nam ta lokomotywa tutaj podjechała. Jeszcze może kawałeczek. I spróbuję Wam ją troszeczkę bliżej tutaj pokazać. Ona ma akurat pomalowane obręcza kół na biało, więc tak bardzo powiało polskością. Jest to lokomotywa, tak jak wspominałem, starsza, jeśli chodzi o produkcję, bo sześćdziesiąty ósmy rok i niestety została w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku zezłomowana. Stacjonowała tylko w Karczmiskach wąskotorowych. Miała również silnik Maybacha, a więc całkiem porządne maszyny.
E, Tyle wiemy na temat tych lokomotyw. E, Tutaj tyle, ile mogłem Wam przekazać, to Wam przekazałem. A więc mamy tutaj w tym przypadku e, już dwie czerwone lokomotywy. Jak one weszły w moje posiadanie? Można powiedzieć mały, mały, mały cud, bo jedna z lokomotyw trafiła do mnie jakiś czas temu tak trochę jak niespodzianka. Natomiast i to jest ta lokomotywa właśnie ta ciemniejsza, która wjechała jako druga. Widzę nawet, że w, zdecydowanie w kolorystyce troszeczkę tutaj jest inny kolor. Być może też dlatego, że ta lokomotywa, która jest z białymi obręczami, jest troszeczkę lekko zwaloryzowana i być może dlatego ona jest też tak wygląda troszeczkę, jakby była w innym kolorze. Ona trafiła do mnie zupełnie przypadkiem z pewnego forum i myślałem, że jest ona uszkodzona, myślałem, że będę musiał ją przerabiać, jakiś może silnik szukać i tak dalej. Okazało się, że, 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 że nie, że jest sprawna, ale nim to się dowiedziałem, no to, no to przeżyłem troszeczkę, e, że tak powiem, chwilę zastanawiania. Tym bardziej, że jest to lokomotywa, którą praktycznie dostałem jakoś tak w prezencie, można powiedzieć, jako, jako dodatek, jako uszkodzoną. Dlatego szukałem innego dawcy, innej lokomotywy i dlatego też zdobyłem tą lokomotywę, którą widzieliście jaką pierwszą, tą z dźwiękiem. Ona w ogóle się pojawiła gdzieś tam na jakiejś, powiedzmy, została wystawiona i miała dość wysoką cenę, ale w gruncie rzeczy po długich, długich pertraktacjach udało mi się w jakiś sposób no, wynegocjować lepsze warunki i, i w końcu, w koniec końców ta lokomotywa trafiła, trafiła do mojej kolekcji. A w, w związku z tym, że obie, obie działają, no to obie Wam dzisiaj pokazuję. Niespodzianka, pewnie e, e, Łukasz się zdziwi, na pewno będzie e, się cieszył, że tak jest, bo e, już mu trułem głowę od dawna, żeby mi taką gdzieś znalazł, a tutaj okazuje się, że mam. No, mam dwa różne numery, to też jest fajne i się cieszę. No, gdyby się gdzieś tam pojawiły jakieś, jakaś jeszcze inna, no to byłoby fajnie. Wiem, że tych lokomotyw czerwonych było więcej, przynajmniej trzy, no ale na razie, na razie jest tyle, ile jest i tak się cieszę, tym bardziej, że jest dźwięk. Może nie ma tam tych dźwięków aż tak wiele super, ale, ale mimo wszystko e, robi to wrażenie i, i cieszę się, że mogłem się z Wami e, tutaj e, podzielić tym, tym materiałem, tym, tymi lokomotywami. I mam nadzieję, że gdzieś tam dzwoniący w tle telefon nie zepsuł tego filmu. No niestety życie, no nie mam studia nagraniowego, żeby nagrywać filmy, filmy w zupełnej ciszy. Nagrywam je najczęściej przy makiecie lub przy stole w kuchni i po prostu no czasami te dźwięki gdzieś tam się psują. Czasem trzeba nagrywać od nowa, ale mam nadzieję, że tym razem nie będzie takiej potrzeby. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Teraz będzie dużo takich odcinków prezentacyjnych, ponieważ moja makieta niestety jest w remoncie i mam nadzieję, że gdzieś w najbliższej przyszłości zostanie ona na nowo uruchomiona i będziemy mogli znowu na niej pojeździć. Dzięki Bogu trasa wąskotorowa jest oddzielna i może, może więcej będzie po prostu odcinków z tej trasy wąskotorowej. Dziękuję Wam za uwagę, robię dla Was kilka zdjęć. Do zobaczenia, cześć.